NGO burzą bariery. Dołącz do nas, razem stwórzmy przestrzeń, w której nikt nie będzie się czuł wykluczony.
Dzień dobry. Zapraszamy na podcast w ramach kampanii NGO Burzą Bariery. W dzisiejszym podcaście zaprezentuje się Stowarzyszenie na rzecz Harmonii Społecznej w Policach. Pani Emilia Raczkowska, prezeska stowarzyszenia, opowie nam o wdrażaniu dostępności dla osób ze szczególnymi potrzebami.
NGO burzą bariery. Dołącz do nas, razem stwórzmy przestrzeń, w której nikt nie będzie się czuł wykluczony.
Dzień dobry, jesteśmy w Policach w Stowarzyszeniu na rzecz Harmonii Społecznej. Jest z nami prezeska stowarzyszenia, pani Emilia Raczkowska. Opowiedz nam, czym zajmuje się wasze stowarzyszenie, jakie działania prowadzicie i kto jest odbiorcą waszych działań.
Dzień dobry. Od 11 lat wspieramy osoby z zaburzeniami psychicznymi oraz opiekujemy się też opiekunami osób zależnych. Wspieramy też edukację, prowadzimy różnego rodzaju kampanie społeczne, przeciwdziałania przemocy, ale i też wchodzimy na zajęcia do dzieci, mamy spotkania z dziećmi, z młodzieżą w szkołach na terenie tutaj całego powiatu polickiego.
Czy wśród odbiorców są osoby ze szczególnymi potrzebami?
Naszymi odbiorcami są osoby, które chorują na różnego rodzaju zaburzenia psychiczne, ale też zdarza się, że te osoby mają różnego rodzaju inne schorzenia somatyczne, ruchowe, które też sprawiają, że poruszają się za pomocą wózka bądź na przykład balkonika lub laski. Są różnego rodzaju też ograniczenia.
Jak wdrażacie dostępność dla osób ze szczególnymi potrzebami, realizując wasze projekty?
W ogóle pisząc i realizując nasze projekty, jeżeli mamy osoby wśród nas poruszające się właśnie za pomocą balkonika lub o lasce, realizujemy często te projekty na zewnątrz. Wychodzimy do kultur, do instytucji, które nie mają tych barier, gdzie te osoby mogą również skorzystać, pójść z nami do teatru, do kina, do kawiarni, żeby również uczestniczyć w naszych zajęciach i warsztatach z wszystkimi innymi uczestnikami.
A czy wasza siedziba jest dostosowana dla osób ze szczególnymi potrzebami?
Posiadamy obecnie jako stowarzyszenie dwie siedziby. Jedna nie do końca spełnia aż takich całkowitych tutaj warunków, dlatego też korzystamy bardzo często z tego pomieszczenia drugiego, które jest bardziej przestrzenne, gdzie mogą osoby również na wózkach wjechać inwalidzkich, gdzie można też przy stole usiąść, porozmawiać, wypić kawę, herbatę i wesprzeć taką osobę terapeutycznie, tak, psychologicznie, bądź tutaj różnego rodzaju inne warsztaty wymyślić albo zrealizować.
Jesteśmy razem w harmonii.
Rozmawialiśmy kiedyś i mówiłaś o konkretnych sytuacjach, kiedy pomogliście osobom ze szczególnymi potrzebami. Jak ta pomoc wyglądała?
Tak, zdarza się. Mieliśmy osobę, która chorowała na pląsawicę, kiedy jej stan ruchowy był, no nie do końca ta sprawność była ruchowa dobra. Osoba, która choroba postępowała. Staraliśmy się dostosować też miejsce, wygodny fotel, gdzie ta osoba mogła przychodzić do nas na zajęcia, gdzie minimalizowaliśmy upadki jego, kładliśmy jakieś poduchy, żeby też mogła brać udział w naszych spotkaniach. Obecnie mamy też osobę, która jest o balkoniku, choruje tutaj na schorzenie odnośnie układu nerwowego i też zabieramy ją na różnego rodzaju wyjścia. Staramy się też jej pomóc, żeby mogła z nami uczestniczyć w naszych wydarzeniach. Zdarza się, że i uczestnicy sadzają na balkoniku i gdzieś tam ją pchamy, tak żeby to było też sprawniej i szybciej, ale również dobieramy też tak te wszystkie wyjścia, żeby osoby niepełnosprawne mogły również z nami też wyjść, żeby mogły skorzystać. Nasza organizacja również praktykowała takie rzeczy dla osób, które nie mogły wyjść z domu z różnego rodzaju właśnie powodów ruchowych, a cierpiały na różnego rodzaju zaburzenia, depresję lub chorobę. Też wychodziliśmy do domu, byliśmy w stanie być, uczestniczyć, porozmawiać, takiej osobie potowarzyszyć i jesteśmy w stanie też tutaj na naszym terenie również, jeżeli taka osoba wymagałaby jakiejkolwiek tutaj diagnozy albo rozmowy w ogóle, tak, podjęcia jakichś działań, to też jest taka możliwość.
A z jakimi problemami mierzycie się, wdrażając dostępność?
Jako stowarzyszenie, które prowadzi na co dzień Powiatowy Klub Samopomocy, nasz teren działań jest szeroki, obejmuje 4 powiaty, 4 gminy. To są też tereny wiejskie, wiadomo, komunikacja miejska jest utrudniona, czy czasami w niektórych miejscowościach nie dojeżdża komunikacja miejska. I tu jest też problem, żeby te osoby do nas dotarły, które nawet jeżeli są fizycznie sprawne, ale też posiadają orzeczenie o stopniu niepełnosprawności z uwagi na schorzenie chorobą psychiczną. I mamy też taką możliwość i też te osoby korzystają często przy współpracy innych placówek, na przykład Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie ma też możliwość takiego transportu zorganizowania w ramach projektu Door to Door, bądź też szukamy nieraz różnych rozwiązań, żeby te osoby też mogły do nas dotrzeć. Parę lat temu mieliśmy fajne takie działania, na przykład z gminą Kołbaskowo, gdzie Ośrodek Pomocy Społecznej wyszedł z nami w współpracę I w ramach właśnie współpracy między PCPR-em a paniami z ośrodka, osoby z kryzysem psychicznym z danych miejscowości wiejskich, oddalonych też od dostępności różnych warsztatów terapii, parę razy przyjeżdżały do nas na zajęcia, uczestniczyli łącznie z naszymi uczestnikami. Dla nich to było bardzo nowe doświadczenie i bardzo się cieszyli z tych zajęć, ponieważ no, w ich terenie wiejskim nic się nie działo, jeżeli chodzi o zdrowie psychiczne, o różnego rodzaju warsztaty i wsparcie psychologiczne. No, na ten moment jakby jest ograniczona też ten projekt i dostępność tego busa, ale pracujemy nad tym, żeby dotrzeć jakby do każdej miejscowości, żeby z każdej miejscowości do nas osoby mogły dojechać ewentualnie i brać udział w naszych spotkaniach codziennych.
Harmonii, jesteśmy razem.
Uważam, że dostępność dla osób niepełnosprawnych z różnego powodu powinna być bardziej, powinny być lepsze udogodnienia, ale nie tylko dla osób ruchowo niepełnosprawnych, ale też na przykład osób głuchych, osób z różną dysfunkcją, po to, żeby każdemu się lepiej żyło, po to, żeby też każdy mógł skorzystać z każdej formy wsparcia, z pójścia do urzędu, do instytucji, załatwienia sprawy. Dopóki nas nie dotknie jakieś schorzenie czy jakaś niepełnosprawność, to też czasami sobie nie zdajemy sprawy, jakie to są na przykład utrudnienia, poruszając się na wózku, o lasce, czy nawet bez braku windy i wejścia na któreś tam piętro, że to są naprawdę mocne ograniczenia i czasami ludzie są przez to zamknięci też w domach, bo jest im po prostu trudno się ruszyć, tak? Mieszkają na czwartym piętrze, w którym nie ma windy i czasami latami siedzą w domu, pogłębiając stan fizyczny, jak i też i psychiczny, ponieważ siedzenie samemu w domu też niczego dobrego nie wróży. Zapraszamy osoby w kryzysach psychicznych, osoby, które doświadczają różnego rodzaju zaburzenia, ale też i różnego rodzaju dysfunkcje, do kontaktu z naszą organizacją. Jesteśmy codziennie od poniedziałku do piątku przy ulicy Kresowej 5 w Policach. Prowadzimy Powiatowy Klub Samopomocy. Zawsze jest mile widziana osoba, która potrzebuje wsparcia terapeutycznego, psychologicznego, ale też i prowadzimy grupę wsparcia dla opiekunów osób starszych, chorych, niepełnosprawnych przy ulicy Bankowej 11 FGH przez 5 w Policach. I tu też we wtorki mamy różnego rodzaju zajęcia z kosmetyczką, z fizjoterapeutką, zajęcia klubowe. I jeżeli ktokolwiek chciałby skorzystać i dołączyć do naszego stowarzyszenia, jako otrzymać wsparcie i pomoc, także serdecznie zapraszamy.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo również.
Dołącz do nas, jeśli Twoja organizacja prowadzi działania na rzecz poprawy dostępności i chcesz podzielić się doświadczeniem z tego zakresu, skontaktuj się z nami. E-mail ngoburzabariery@gmail.com.
Com. Kampania jest częścią projektu Dostępne NGO na Pomorzu Zachodnim. Realizatorem projektu jest Zachodniopomorskie Forum Organizacji Społecznych z siedzibą w Szczecinie. Projekt Dostępne NGO na Pomorzu Zachodnim jest finansowany ze środków Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach rządowego programu Funduszu Inicjatyw Obywatelskich na lata 2021-2030.